Bary? Dobrze pamiętam?
Coś za jedna.
Wi, sąsiadka z góry. Pamiętasz mnie? Gadaliśmy kiedyś o samochodach. Zachwycałeś się wtedy Mizutani Shion. Ja stwierdziłam, że to gówno dla pozerów.
Takiej idiotki bez gustu łatwo się nie zapomina.
Tak na mnie wtedy spojrzałeś, że zaczęłam rozważać przeprowadzkę na Badlandy.
Pamiętam. Czego chcesz?
Sprawdzić, co u ciebie. Twoi koledzy mówią, że nie wychodzisz z domu. I chyba wiem dlaczego. Widziałam już to spojrzenie. Tacy jak my często patrzą w ten sposób.
My? Nie wyglądasz na gliniarza.
Nie tylko gliniarze tracą ludzi. Gdy jesteś wojownikiem, widujesz śmierć niemal codziennie. Łatwo się przyzwyczaić, dopóki nie trafi na kogoś, kogo dobrze znasz.
Ty też, co? Wchodź.
Ja też niedawno kogoś straciłam. Był dobrym kumplem.
Jak to też? A, chodzi o Andrew. O nim też ci powiedzieli? Mój najlepszy przyjaciel. Znałem go całe życie. Jedyna osoba, której mogłem się zwierzać z tego całego gówna.
Nie miałeś z kim rozmawiać o problemach w pracy? A Petrowa i Mendez?
Petrowa chce dobrze, ale nie umie gadać o takich rzeczach, a Mendez ich nie rozumie. Uważa, że gliniarze muszą być twardzi. Nie zniesiesz widoku zmasakrowanego dziecka? Widać, masz słabe geny.
A jednak powiedziałeś im o Andrew.
Szczerze, mocno się nad tym zastanawiałem. Zresztą nie wiedzą wszystkiego. I bardzo dobrze.
Jak właściwie zginął Andrew?
Normalnie zmarło mu się ze starości. Zresztą nie ma się co dziwić, był tylko trochę młodszy od mojej babci.
Śmierć ze starości? W Night City? Pff, powinieneś mu wystawić jakiś pomnik. Niech świeci przykładem.
<laughs> Urna w kolumbarium musi wystarczyć.
Czyli Andrew był dla ciebie bardziej dziadkiem niż przyjacielem.
Tego bym nie powiedział. Był dla mnie takim, czy ja wiem, wspomnieniem z dzieciństwa. Przypominał mi o babci, o naszych rozmowach, o czasach, kiedy wszystko było na swoim miejscu. Był ostatnim śladem tych czasów.
Mendez gówno wie o życiu. Każdy ma swoją granicę, nawet on. Po prostu jeszcze do niej nie dotarł. Ty dotarłeś.
A jeśli ma rację? Może na serio mam słabe geny? Zawsze przeżywali tylko najsilniejsi.
Jeśli nie czujesz żalu, to znaczy, że strata nie ma żadnego znaczenia.
Może i tak. Dzięki za rozmowę, Vi. Muszę sobie to wszystko poukładać.
Jasne. Trzymaj się.
Ale na pewno patrzy teraz na ciebie z góry.
You are standing in the place of eternal rest. Lighting candles and spray painting are strictly forbidden.
这里是长眠之地，严禁点燃蜡烛和喷涂颜料。
You are standing in the place of eternal rest. Lighting candles and spray painting are strictly
严禁点燃蜡烛和喷涂颜料。
Jest źle. Jeśli ten cholerny żółw był jedyną rzeczą, która trzymała go przy zdrowych zmysłach.
Widzę, że zaczynasz łapać.
Muszę powiedzieć jego kumplom. Może jeszcze nie jest za późno.
Wiesz, jak jest. Gdy zbyt długo patrzysz w otchłań, otchłań zaczyna patrzeć w ciebie. Barry widział w życiu wystarczająco dużo gówna, żebyśmy mogli zastosować tę metaforę.
You are standing in a place of eternal rest. Lighting candles and spray painting are strictly forbidden.
When danger lurks, trauma team
A, to ty. Gadałaś z Barrym? Postanowił się w końcu ogarnąć?
Jak matkę kocham. Mendez!
Hej, a co właściwie wiecie na temat tego zmarłego przyjaciela Barry'ego?
Nie za wiele. Rzadko o nim mówił. Kiedyś wspomniał, że tylko on jeden potrafił go wysłuchać. Cieszę się, że miał kogoś takiego.
Barry jest w marnym stanie. Tak marnym, że wolał gadać z żółwiem niż z wami.
To miało być śmieszne, czy jak?
Wprost przeciwnie. To cholernie smutne. Barry źle znosił pracę w policji. Kpiłeś z jego problemów, więc o nich nie mówił. A poza wami miał tylko żółwia, najlepszego kumpla. Pamiątkę po babci. Przynajmniej póki nie zdechł.
Nie wierzę, kurwa nie wierzę. Robisz mnie w wała?
Chcesz dowodu? Nagrobek w kolumbarium mówi sam za siebie.
Ale dlaczego nas okłamał? Mówił o tym żółwiu, jakby chodziło o normalnego gościa.
A jakby zareagował Mendez, gdyby Barry wyznał, że gada ze zwierzętami?
Jezu. Barry. Myślałem, że dramatyzuje, że zaraz mu przejdzie. Muszę z nim pogadać.
Najwyższy czas. Dzięki za pomoc. To dla ciebie.
Barry, kurde. Chcesz pogadać? Petrowa mówiła, że twoja ostatnia sprawa była ciężka. Szef kazał ci milczeć, nie? Miałem kiedyś podobny przypadek. Dzieciobójstwo. Gość był w zarządzie Petrochemu, więc korposi przejęli sprawę. Ciągle jeszcze pamiętam koszulkę tego małego.
Got another dry, sun-filled week coming your way, Night City.
Zielona, z takim śmiesznym żółtym kotem.
But soak in that sun while you can. There's a cold front moving in. Prepare for cooler conditions as we head into the weekend.
W zeszłym roku Rada Miejska Night City zwolniła z płacenia podatku dochodowego aż 32 korporacje. Między innymi Kang Tao, Arasaka.
Na co ma pan ochotę? Hard braindance, a może coś delikatniejszego?
Nie macie prawdziwych panienek?
Nasze pracowniczki to tancerki.
Tak nie wejdziesz, koleżanko. Żadnej broni. To wiesz, kulturalny lokal.
Kabinet tańcem albo braindance.
Popieprzyło was z tymi braindance'ami.
No i ślicznie. Witamy w klubie Empatii.
Nie da się.
Lej mi jeszcze jedno.
Jesteś w pracy, szanuj się, człowieku.
Ahoj, wilki morskie! Pora wypłynąć na ocean smaku.
Pora wypłynąć na ocean smaku z Whale Size Tacos od kapitana Caliente.
Zjedzony. Spróbuj jednego. Siema, U was wszystko spoko? U mnie jest zajebiście! Czym się tak jaram? Otóż jako pierwsza dostałam najnowsze zabawki prosto od More Technologies na testy. To Housetalk W, model przedramion zaprojektowany do zadań militarnych, a od niedawna dopuszczony do użytku cywilnego. Jak tylko zagoiły się blizny, postanowiłam sprawdzić, czy faktycznie dają radę. I moim zdaniem, sami zobaczcie. No to ziół. Akceptuj, akceptuj, bla, bla, bla. Okej, gotowe. Nagrywacie to? Super. 3, 2 i wio. O, widzieliście to? <laughs> Mogłabym teraz zarzucać was szczegółami, specyfikacją techniczną, ale po tej demonstracji chyba już nie muszę.
Przekaż Jesteś w pracy, szanuj się, człowieku.
System podpalający i moduł porażający za rozsądne pieniądze.
Nie da się.
To właśnie sprawia
Proszę bardzo, zapraszam do środka.
doskonały wybór dla ochroniarzy, najemników, a nawet zwykłych obywateli, którzy mają dość siłowania się z zakratkami od słoików z ogórkami. <laughs> W mojej ocenie
Wal się.
Wal się!
Ja pierdolę, człowieku, myślałam, że wykitujesz!
Nie bój nic, wszystko pod kontrolą. Mama paramedykiem, żeby nie wiedzieć, jak dalej sobie
Ej, gdzie? Za wejście się płaci.
Nie ma problemu, trzymaj.
Dwóch albo pięciu.
Słodki Jezu, słyszysz to? Co oni tu puszczają?
O gustach się nie dyskutuje.
Ja nie dyskutuję, ja pogardzam. Nie wiem, co wywinął ten facet, na którego masz zlecenie, ale za sam dobór muzy należy mu się kulka.
Jak leci?
A co znowu?
Skandaliczną uchwałę przegłosowano w stosunku 99 za i 1 przeciw. Ja oddałem ten jeden głos sprzeciwu. Pokazać wam, co się stanie z tą uchwałą, jeśli wy, mieszkańcy Night
Ej, ej, coś ty za jedna. I co tu robisz?
Ciszej, bo inaczej nasza rozmowa szybko się skończy.
A, rozumiem. Masz zlecenie na mój łeb, tak? Kto cię przysłał? Militech? Asukaga? Czy ten złamas Dino? Zresztą nieważne, sam się dowiem.
Posadź dupę i pomyśl przez chwilę. Skoro jeszcze nie spróbowałam cię zabić, znaczy, że chcę się dogadać.
Może. Ale ja nie lubię gadania. To nie mój styl. No dalej, sprawdźmy się. Zobaczymy, kto jest lepszy.
Załóżmy, że ty. Załóżmy, że mnie załatwisz. I co? Myślisz, że wtedy twoje problemy znikną od tak? Zalazłeś za skórę wielu ludziom. Sam mówiłeś. Militech, Asukaga, Dyno nie odpuszczą ci. Przyślą następnych cyngli i tak do skutku.
To co? Mam sobie kurwa walnąć w łeb?
Nie. Wyjedź po cichu z miasta. A ja powiem, że dostałeś kulę między oczy. Nikt nie będzie cię szukał. Zaczniesz życie gdzie indziej.
Ta, w dupie zacznę. Tu mam wszystko. Klub, ekipę, panienki.
Mhm, i licznych wrogów. Wiesz, że to jedyna rozsądna opcja. Że żyjesz teraz pożyczonym czasem.
Kurwa, kurwa, jebana w dupę mać!
To tak czy nie, bo nie rozumiem.
Idź. Możesz powiedzieć, że robota wykonana.
Mr. Star. Każdej nocy. Całą noc. Nie czekaj. Ulepsz się już teraz.
Problemy? Kurwa, problemy.
Mark.